Siemanko, siemaneczko. W dzisiejszym odcineczku dobijemy 17 900 pucharków oraz wbijemy kolejną postać na 15 rangę. Czyli to jest drugi odcinek serii Wszystkie postacie na 15 randze. Więc myślę, że jest taka mapa klasowe jeziora, że myślę, że możemy wziąć Piper. Najwyżej jak się nie uda, to będziemy po prostu tak wbijać długo, że ja te 17 900 pucharków dobiję, a lecimy do końca tygodnia, nie no może za tydzień, może ja to nagrywam w niedzielę, więc to też poleci w niedzielę, więc myślę, że może dzisiaj nawet mam szansę już te 18 tysięcy pucharków dobić, więc może będzie dzisiaj drugi odcinek. Dobra, widzowie, jak będę kogoś tam zabijał, albo po prostu jak kogoś zabiję, albo jak zginę, to wam pokażę, ok? Niestety porobił mnie aż... O kurde, on teraz zginął w strefie XD, ale i tak mam plus 6 pucharków, więc mamy 17 900 pucharków. Jeszcze Star Drop, rzadki. Okej. Odbierzmy sobie monetki. Ogólnie jedna osoba mnie się pytała, żebym ją dodał po ID. Ja te ID wyszukałem i nie znalazło, więc możecie mnie dodawać na ID L28LOC8LR. Poprawiamy, robimy jak najlepsze. To jest moja siostra, nie patrzcie na to konto. Tutaj są moi znajomi, tutaj osoby z klubu, tutaj moja stara osoba z klubu, tutaj nie wiem nawet, tutaj mój kolega, tutaj ten, tutaj mój taki ten też dalszy. No, ogólnie robimy jak najlepszych znajomych. Teraz myślę, że możemy sobie wybrać już, kogo dzisiaj będziemy wbijać na rangę i może to będzie Gray. Kiedy dobiję na nim 280 pucharków, to wam pokażę, ok? Że chyba po prostu wygram grę, to wam też pokażę, ok? W pierwszej rundzie czwarte miejsce. Miałem 0 pucharków, więc i tak spoko. Druga runda trochę słabiej, piąte miejsce. Plus 3. Trzecia runda minus 10. miejsce minus 3 niestety. Kolejna gra już czwarta, miejsce trzecie.
A tak w ogóle, jeśli dotarliście do tego momentu filmu, to napiszcie w komentarzu na przykład waszą ulubioną postać z Brawl Stars i ile na niej macie pucharków. Możecie nie dodawać pod te ID, co wam pokazywałem. Jeszcze możecie zostawić suba i lajka, bo patrzyłam do statystyki, niestety tylko 4,1% osób, które ogląda moje filmy, subskrybuje. Więc radzę zostawić suba i lajka, bo jeśli po prostu na przykład, jeśli mnie dodacie i będę wiedzieć, że macie suba i lajka, to po prostu będę z wami więcej na przykład grał. Co nie? Tak ogólnie jest już top 5, więc możecie teraz zejść tam na dół, zostawić, jeśli macie tam czerwone, możecie zmienić, na to kliknąć, dać, żebyście mieli powiadomienia, dać lajka, napisać komentarz, jaka jest wasza ulubiona postać i ile macie na niej pucharków i ile macie na koncie pucharków. I możecie mnie jeszcze dodać do znajomych, to przyjmę. Będę przyjmować, bo mam ogólnie takich słabych nawet znajomych, a po prostu chcę mieć jak najwięcej. Dobra, jak pokażę wam, które miejsce zajmę, ale chyba ja teraz już odpadam. No. Czwarte miejsce. Nie jest źle. Dobra, jeszcze 20 pucharków. Chyba. Nie widziałam tam za dobrze. Dobra, pokażę wam jak za tą rundę. I które miejsce miałam. Niestety 10. miejsce minus 3. No jakieś leony się steamowały. Teraz się biją. 9. miejsce chyba. Pokażę wam, jak wbiję tą 15 rangę, ok? Dobra, zostało mi ostatnie 9 pucharków do wbicia. Muszę teraz zająć pierwsze miejsce. Niestety zająłem trzecie miejsce. 3 pucharki tylko. Ja wam pokażę teraz, nie wiem, wystarczy, że czwarte miejsce zajmę, ale i tak będę grać do końca. Hank, kurde, co miał wtedy 6, do mnie podjechał, szósta ranga plus 1, 2 pucharki. Chyba piąte miejsce muszę mieć. Dobra, teraz robię na piąte miejsce albo po prostu lepsze. Teraz siedzę po prostu całą rundę w krzakach.
Panowie i panie, mamy to. Piąte miejsce. Ja już tak mogę pokazać. Ja wiem, że on na mnie za chwilę zabije, ale pokażę wam, które miejsce zajmę. Ok? Zajął czwarte miejsce i tym sposobem mamy kolejną 15. rangę. Chwila. Zobaczymy, ile mamy pucharków. O, jeszcze Star Drop. Bardzo rzadki. Kolejny rzadki. No jeszcze 60 pucharków, to może dzisiaj będzie drugi odcineczek. Jeszcze odbierzemy sobie te darmowe nagrody. I tak wyglądają moje wszystkie postacie do wbicia. Jest ich 6, 9 i tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Już tylko 11 postaci do wbicia, więc będzie dobrze. Ogólnie jeśli nie widzieliście posta, wbiłem bo na 15 rangę i też właśnie tak będę dodawać tam, jeśli jakiegoś kogoś wbiję na tą 15 rangę. Taki jest mój ID L28LOC8LR. Tak wyglądają moi znajomi, dodawajcie się, bo na serio, jakby chcę mieć jak najwięcej, jak najlepszych i jak najwięcej znajomych. To jest najlepszy klub na świecie. Spocone parówki. Ostatnio był turniej klanowy. Zobaczmy, co mamy w sklepie. Chwila, bo to mi się tak długo ładuje. Jakby ja tego nie widzę, ale pewnie wy widzicie, że nic nie robię i za chwilę kliknę dopiero. Tak. O, 60 podwajaczy żetonów. Nawet niezłe. Nie wiem, wy pewnie widzicie, że mi to się odebrało, ale ja mam lagi. Chwilę, jak mi to się odbierze, to wam pokażę. Dobra. Już się pokazały. O nie. Ile będę czekać? No ile będę czekać? Ile będę czekać? Tra la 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 la. Chwila. Ja wam pokażę, jak to... O, dobra, samo mi się już odebrało. Więc dziękuję za oglądanie i wyczekujcie kolejnego odcinka, w którym będzie anomalia czasowa. To będzie bardzo taki odcinek. No, nie wiem, czy to będzie prawda, bo ja tego nie sprawdzałam, ale za to chyba się da dostać 170 gemów. Więc no, jeśli obejrzeliście ten odcinek do końca, to wchodźcie na kolejny i po prostu go oglądajcie całego, bo